Dzisiaj w naszej szkole z okazji Dnia Zdrowego Śniadania został zorganizowany darmowy i zdrowy poczęstunek. Jak to wyglądało, zobaczcie sami.
Nikola, co robisz?
Dzień dobry, czy można wiedzieć, co tu się dzieje?
Dnia siódmego listopada obchodzimy Dzień Zdrowego Śniadania i w naszej szkole taką akcję przygotowaliśmy. Na przerwie śniadaniowej częstujemy uczniów kanapkami. W tym momencie mam kanapki z miodem i z twarożkiem, tak? Zapraszam.
Dlaczego zgłosiłaś się do tej akcji?
Ponieważ chciałabym, żeby nasi uczniowie dobrze się odżywiali.
Czy myślisz, że taka akcja podziała?
No, raczej tak.
Jak wygląda twoje codzienne śniadanie?
No, bułka, szynka, sałata, pomidor, no.
Czy uważasz, że jest ono zdrowe?
No tak.
Dziękuję. Skąd pomysł na taką akcję?
Jest to akcja ogólnopolska i w naszej szkole właśnie wymyśliliśmy ją w taki sposób, że rozdajemy kanapki i mamy ogromną nadzieję, że uczniowie będą codziennie pamiętali o przyniesieniu, o zjedzeniu śniadania w domu oraz o przyniesieniu drugiego śniadania do szkoły.
A czy pani może też zdrowo się odżywia?
Staram się jak najbardziej.